Zapach dotarł pierwszy. Słodkawy i odrażający odór, który skłonił robotników do odwrotu, zatykających nosy i usta chusteczkami nasączonymi wodą kolońską. Był 21 październik 1793 roku, a rozjuszony tłum, który wtargnął do bazyliki Saint-Denis, nie spodziewał się tego, co zastanie. Oczekiwano złota, klejnotów, ukrytych skarbów w grobach królów. Znalazło coś znacznie gorszego. Namacalny dowód, że nawet człowiek uważający się na ziemi za Boga zgnił jak każdy śmiertelnik. Ołowiana trumna była popękana. Ciemne płyny sączyły się przez szczeliny, tworząc kałuże na świętym marmurowym posadzce. Gdy w końcu udało się całkowicie otworzyć sarkofag, ukazał się widok tak wstrząsający, że niektórzy z obecnych uciekli, inni zwymiotowali, a najodważniejsi po prostu zamilkli, kontemplując szczątki tego, który niegdyś nosił miano Króla Słońca. Ludwik XIV umarł 78 lat wcześniej, w 1715 roku. Ale jego rozkład odsłaniał tajemnice, które dwór w Wersalu skrzętnie skrywał. Ciało było nie do poznania. Ciemna, lepka masa, ledwie przypominająca mężczyznę, który tańczył w najwspanialszych salach Europy. To jednak detale szokowały. Nogi, amputowane tuż przed śmiercią z powodu gangreny, owinięte były zakrwawionymi szmatami z zachowanymi ciemnymi plamami. Brzuch, opuchnięty i przebity wrzodami, eksplodował podczas rozkładu, rozrzucając zgniłą masę, która przesiąkła całą trumnę. Ręce, te same, które trzymały królewskie bełło i błogosławiały tysiące poddanych, były skręcone w pozycji sugerującej skrajny ból. Palce, sczerniałe i zdeformowane, nadal nosiły fragmenty królewskich pierścieni, ale mięso oddzieliło się od kości, tworząc groteskowy obraz w ostrym kontraście z majestatycznymi portretami zdobiącymi Wersal. Aby zrozumieć ogrom horroru ukrytego w tej trumnie, trzeba cofnąć się w czasie do dni, gdy Ludwik XIV rzeczywiście był słońcem, wokół którego obracała się cała Europa. Był wrzesień 1715 roku, a król spacerował po ogrodach Wersalu z elegancją wypracowaną przez 72 lata panowania. Jego kroki były wyważone, każdy ruch starannie wyreżyserowany, by imponować. W wieku 77 lat wciąż zachowywał wyprostowaną postawę, dumny wzrok i mocny głos, którym podporządkowywał arystokrację i zastraszał ambasadorów. Wersal tętnił życiem w owym czasie. Ponad 20 tysięcy osób mieszkało w pałacu i okolicach, dworzanie, służba, artyści, ministrowie, żołnierze. Król stanowił absolutne centrum tego wszechświata, a jego harmonogram nadawał rytm wszystkiemu i wszystkim.
O 6 rano rozpoczynał się rytuał lever, królewskie przebudzenie, które zamieniało prozaiczne czynności, takie jak ubieranie się i czesanie, w ceremonię o charakterze religijnym. Książęta kłóciły się o zaszczyt wręczenia mu koszuli, markizowie rywalizowali o prawo trzymania lustra, gdy się golił. Ciało króla w tych dniach było świątynią. Wysoki, jak na tamte czasy, mierzył około 1,63 m wzrostu, a nogi, wzmocnione dekadami tańca i polowań, utrzymywały go pewnie. Twarz, oprawiona zdobną peruką sięgającą ramion, zachowywała symetrię uwiecznioną w setkach portretów. Oczy, małe, lecz przenikliwe, zdawały się widzieć wszystko, jakby były oczami Boga obserwujących swoich wiernych. Jednak za majestatyczną fasadą ciało króla już zdradzało oznaki rozkładu. Zęby, niemal wszystkie utracone przez barbarzyńskie wtedy metody leczenia, zastąpione niewygodnymi protezami, które nadawały jego mowie cichy szept. Żołądek, podrażniony dekadami wystawnych biesiad i toksycznych lekarstw, wytwarzał gazy i bóle, które król zręcznie maskował królewskim spokojem. Nogi, choć pozornie silne, każdą chwilę odczuwały ukłucia wskazujące na upośledzone krążenie. Codzienna rutyna monarchy stanowiła teatralne widowisko skrywające prawdę o starzejącym się człowieku. Po lever następowała msza w kaplicy królewskiej, gdzie Ludwik XIV klękał przy welwetowym priediu obszytym złotem, modląc się do Boga, którego uważał za swego równego. Jego modlitwy nie były wyrazem pokory, lecz raportem, jakby zdawał sprawę ze spraw powierzonych mu na ziemi. Lekarze królewscy, konglomerat szarlatanów i prawdziwych uczonych zaczęli szeptać między sobą o stanie zdrowia monarchy. Fagon, pierwszy z nich, notował w prywatnym dzienniku niepokojące spostrzeżenia. Wasza wysokość skarży się na ból lewej nogi, który przypisuje skumulowanym w jej nich żyłach zepsutym humorom. Upusty krwi, środki przeczyszczające i wymiotnione, stanowiące ówczesną medycynę, przyspieszały jedynie proces rozkładu, który już się rozpoczął. Pierwszy prawdziwy sygnał, że coś jest nie w porządku, pojawił się zimą 1714 roku. Ludwik XIV, nigdy wcześniej nie okazywał słabości fizycznej, zaczął lekko utykać. Lewa noga, nosząca ślady wielu tańców i długich spacerów, zaczęła go zawodzić. Dworzanie, wyszkoleni w dostrzeganiu nawet najmniejszych zmian, od razu to zauważyli. Szepty rozeszły się po wersalskich korytarzach niczym wiatr w suchych liściach. Król chodzi wolniej, szeptała księżna Burgundii do swojej damy dworu. Wczoraj, podczas audiencji, opierał się dyskretnie o oparcie krzesła, myśląc, że nikt nie patrzy. Te pozornie błahe uwagi stanowiły w rzeczywistości raporty wywiadowcze krążące wśród frakcji dworskich. Zdrowie monarchy było sprawą stanu, nie tylko medyczną.
Sam Ludwik XIV dostrzegł zmianę, lecz zareagował typowo królewsko, absolutnym zaprzeczeniem. Nakazał wydłużyć poranne spacery po ogrodach, zmuszając ciało do posłuszeństwa woli. Ogrodnicy Wersalu otrzymali dyskretne instrukcje, by obserwować króla podczas wędren i raportować wszelkie oznaki zmęczenia. Raporty były niepokojące. Wasza wysokość często zatrzymuje się, żeby podziwiać fontanny, lecz ręce drżą lekko, gdy opiera się na laski. Kreska. Dwór królewski w cieniu choroby. Dwór, żywy organizm oddychający zgodnie z kaprysem monarchy, zaczął wykazywać oznaki niepokoju. Frakcje polityczne, zawsze balansujące w delikatnej równowadze, przegrupowywały się. Filip Orleański, bratanek króla i potencjalny regent, przyjmował w swych komnatach coraz więcej gości. Ministrowie przedłużali prywatne narady. Ambasadorzy obcych mocarstw wysyłali częstsze raporty do stolic. W morzu 1715 roku sytuacja gwałtownie się pogorszyła. Na lewej nodze monarchy pojawiła się rana, która nie chciała się goić. Lekarze, wyposażone w ograniczoną i niebezpieczną wiedzą, stosowali okłady ziół, pijawki i rozgrzane żelazo. Każde leczenie jedynie pogarszało stan, zamieniając niewielką rankę w ropiejący wrzód. Poranki króla nabyły coraz ponurego rytmu. Jeszcze przed oficjalnym lewer Fagon i jego asystenci badali ranę w absolutnej tajemnicy. Zapach wydobywający się z królewskiej nogi maskowano kadzidłami i perfumami, lecz medycy wiedzieli, że przegrywają bitwę. Zgorza, pochłaniacz ciała bez względu na tytuły i korony, rozprzestrzeniła się po ciele króla słońca. Zachowane w archiwach królewskich raporty lekarskie z tamtego okresu ukazują przerażającą progresję choroby.
15 czerwca 1715. Rana ma sczerniałe brzegi i wydzielinę ropną o cuchnącym zapachu. Jego wysokość znosi ból z królewską odwagą, lecz zauważam, że ręce mu drżą podczas posiłków. Z każdym dniem notatki stawały się coraz bardziej alarmujące, coraz bardziej rozpaczliwe. Król, świadomy zdrady własnego ciała, wzmocnił publiczną aktywność. Chciał udowodnić sobie i światu, że nadal jest słońcem, wokół którego krążą wszyscy. Ceremonie dworskie stały się bardziej wystawne. Lewer trwał dłużej, a do obecności monarchy dopuszczano więcej dworzan. Obiady przekształcono w teatralne widowiska, podczas których król pochłaniał ogromne ilości jedzenia, jakby apetyt mógł pokonać chorobę. Lecz za złotymi kurtynami Wersalu narastał horror. Słudzy najbliżsi królowi, ci, którzy ubierali go, sprzątali komnaty, przygotowywali kąpiele, zaczęli szeptać opowieści, których nie odważali się powtarzać głośno. Zapach wydobywający się z królewskiego ciała stał się nie do zniesienia.
Ubrania monarchy, kiedyś nieskazitelne, pokazywały ciemne plamy. Pościel zmieniano wielokrotnie w ciągu dnia. Maria Żanna, pierwsza pokojowa, zanotowała w swoim osobistym dzienniku: Wasza wysokość obudził się wczoraj w nocy z krzykiem. Gdy wbiegłam do komnaty, zastałam go siedzącego na łóżku, wpatrzonego w lewą nogę. Na pościeli była krew, a zapach, Boże, przebacz, ale zapach był zapachem śmierci. Te notatki, odkryte dopiero w XIX wieku, ujawniają brutalną rzeczywistość ukrytą za dworską etykietą. Jeśli śledzisz tę opowieść i odczuwasz tę samą mroczną fascynację, która zmusza nas do stawiania czoła najciemniejszych aspektów ludzkiej kondycji, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. Historie takie jak ta, odsłaniające prawdę skrytą za fasadami władzy, to treści, które będziemy wspólnie zgłębiać, poznając najbardziej niepokojące sekrety historii. Latem 1715 roku Ludwik XIV podjął decyzję, która zszokowała nawet jego doświadczonych lekarzy. Chciał zobaczyć ranę. Dotychczas zabiegi przeprowadzano przy leżącym królu, przykrytym prześcieradłami, bez możliwości bezpośredniego wglądu w ciało. Jednak pewnego sierpniowego ranka nakazał przynieść lustra. To, co zobaczył, musiało być traumatyczne ponad wyobrażenie. Lewa noga, od uda po kostkę, pokryta była połączonymi wrzodami, tworzącymi kratery martwej tkanki. Kolor skóry zmienił się na zielonkawy, a w niektórych miejscach przez martwicę przebijały kości. Całkowicie zczerniała stopa zwisała z nogi jak zgniły owoc, gotowy do opadnięcia. Reakcją monarchy była śmiertelna cisza. Przez długie minuty po prostu kontemplował zniszczenie własnego ciała. Potem, głosem ledwie słyszalnym, powiedział: „Tak umiera Bóg”. Te słowa, zapisane przez Fagona, ukazują moment, gdy Ludwik XIV zrozumiał, że jego boskością była złudzeniem. Od tego dnia osobowość króla zmieniła się radykalnie. Człowiek, który przez ponad 70 lat stanowił centrum wszechświata, zaczął się wycofywać. Publiczne audiencje stały się rzadsze. Spacerów po ogrodach zaprzestano całkowicie. Król spędzał godziny w prywatnych komnatach, często siedząc w fotelu i wpatrując w ogrody, które sam stworzył jako odbicie swojej wielkości. Dworzanie, pozbawieni słońca, wokół którego krążą, popadli w panikę. Bez stałej obecności monarchy wyznaczającej im życie, dwór w Wersalu zaczął się rozpadać. Frakcje, równoważone wolą królewską, zaczęły otwartą walkę. W ogrodach toczono pojedynki, w korytarzach snuto spiski. Pałac, symbol porządku i wspaniałości, przeistotaczał się w gniazdo węży. Książę de Saint-Simon, zawsze czujny na dworskie niuanse, napisał w pamiętnikach: król stał się cieniem samego siebie.
Jego obecność, niegdyś wypełniając każdą komnatę, teraz wydaje się zredukowana, jakby część jego duszy już odeszła. Gdy przemawia, jego głos brzmi jak echo dochodzące z daleka. We wrześniu 1715 roku sytuacja stała się nie do utrzymania. Zgorzała rozprzestrzeniła się poza nogę, atakując brzuch i narządy wewnętrzne. Ciało monarchy zamieniło się w pole bitwy, po którym śmierć posuwała się metr po metrze. Zrozpaczoni lekarze podjęli decyzję o amputacji lewej nogi. Operacja odbyła się w prywatnych komnatach, bez znieczulenia, zaledwie z kilkoma kroplami opium. Król, przytomny przez cały zabieg, zachował stoicki spokój, gdy chirurdzy przecinali kość. Gdy amputowana noga została usunięta, coś w nim pękło. Człowiek, który uważał się za niepokonanego, dosłownie stracił część siebie. Amputowana noga, według dokumentacji medycznej, była w tak zaawansowanym rozkładzie, że podczas usuwania częściowo się rozpadła. Zapach, który rozszedł się po komnacie, był tak silny, że Manus zebrany zemdlał. Sam monarcha, widząc wyniesione szczątki, wypowiedział ostatnie, naprawdę klarowne słowa. Zabierzcie mnie też. Ostatnie dni króla były koszmarem bólu i majaczeń. Człowiek, który kontrolował życie tysięcy, nie mógł opanować własnych funkcji życiowych. Zgorzel, pomimo amputacji, rozprzestrzeniła się szybciej. Brzuch monarchy napełnił się ropą i krwią. Atakowane organy zawodziły jeden po drugim. Pani de Nadwi, tajna małżonka króla, pozostała u jego boku w ostatnich chwilach. Jej relacje, zachowane w listach do przyjaciółki, ukazują ostateczną przemianę króla słońca. To już nie ten człowiek, którego znałam. Jego ciało jest zniszczone chorobą, ale to jego dusza bardziej mnie niepokoi. Nieustannie mówi o błędach, grzechach i sądzie Bożym. Człowiek, który uważał się za boskiego przedstawiciela na ziemi, teraz drży ze strachu przed śmiercią. Rankiem 1 września 1715 roku król zebrał siły na ostatnią ceremonię. Wezwał delfina, swego następcę, i głosem ledwie słyszalnym przekazał mu rady, które boleśnie kontrastowały z całym dotychczasowym życiem. Nie naśladuj mojej miłości do wojny. Pracuj nad utrzymaniem pokoju z sąsiadami. Ulżyj swojemu ludu, gdy tylko to możliwe. To były słowa człowieka, który wreszcie zrozumiał ciężar swoich decyzji. Król zmarł o godzinie 8:15 rano 1 września 1715 roku, po tygodniach agonii. Jego śmierć fizyczna była jednak dopiero początkiem o wiele bardziej niepokojącej podróży. Zniszczone przez zgorzeł i medyczne zabiegi, ciało natychmiast się rozkładać. Zapach bijący z królewskich komnat stał się tak intensywny, że służba nie wchodziła bez masek nasączonych octem.
Proces balsamowania przeprowadzony przez chirurgę Mareszala odsłaniał prawdziwy horror stanu monarchy. Gdy otworzono brzuch, potok ropy i zgniłej krwi rozlał się po posadzce. Organy wewnętrzne były rozłożone do tego stopnia, że rozpadały się przy dotyku. Serce, które biło przez ponad 77 lat, zredukowane zostało do ciemnej, niemal odbudowanej masy. Raport Mareszala, odkryty w archiwach dopiero w XIX wieku, brzmi niepokojąco. Ciało jego królewskiej mocy wykazuje stan rozkładu przekraczający wszystko, co kiedykolwiek widziałem. Jama brzuszna wypełniona jest cuchnącym, zielonkawymi płynami. Jelita całkowicie się rozpadły, a wątroba jest martwicza.
Serce po usunięciu ważyło zaledwie połowę normy i przypominało zgniłe mięso. Przygotowanie ciała do pochówku zajęło tygodnie. Balsamiści pracowali na zmiany, nosząc maski i rękawice, często wychodzili z komnat, by zaczerpnąć świeżego powietrza. Ciało owijano licznymi warstwami tkanin nasączonych substancjami konserwującymi i umieszczono w ołowianej trumnie. Pogrzeb był widowiskiem wielkiego przepychu, który okrutnie kontrastował z rzeczywistym stanem ciała w trumnie. Procesja żałobna, ciągnąca się przez kilometry, zgromadziła tysiące żołnierzy, szlachty, duchownych i płaczących poddanych. Trumnę niesiono na ramionach 12 książąt, była dziełem złotniczego mistrzostwa, ozdobionym złotem i kamieniami szlachetnymi. Jednak pod tą pompą ciało Króla Słońca trwało w nieubłaganym rozkładzie. Bazylika Saint-Denis, Panteon francuskich monarchów, stała się miejscem spoczynku trumny. Umieszczono ją w bogato zdobionym grobowcu, otoczonym posągami i inskrypcjami wychwalającymi jego wielkość. Lecz miesiące po pogrzebie strażnicy zaczęli zauważać słodko mdły zapach dochodzący z krypty. Był tak intensywny, że wielu odwiedzających mdlało podczas nabożeństw. Próby maskowania kadzidłem okazywały się bezskuteczne. Przez kolejne dekady szeptano plotki o stanie ciała monarchy. Jedni twierdzili, że karę za swoje grzechy poniósł przeklęty król, inni, że jego ciało odmawiało spoczynku. Prawda, jak odkryli rewolucjoniści w 1793 roku, okazała się o wiele bardziej niepokojąca. Gdy trumnę otwarto podczas profanacji królewskich grobów, widok wstrząsnął nawet najbardziej zagorzałymi rewolucjonistami. Ciało było nie do poznania, ciemna, lepka masa zmieszana z płynami rozkładu.
Królewskie szaty, przygotowane na wieczność, pokryte były lepką substancją cuchnącą śmiercią. Kości, tam gdzie były widoczne, przybrały zielono-czarną barwę. Klatka piersiowa zapadła się, tworząc zagłębienie w miejscu dumnych piersi Króla Słońca. Szczątki amputowanej nogi, owinięte w zakrwawione szmaty, przypominały ostatnie agonijne chwile monarchy. Lecz najbardziej przerażający był stan czaszki. Czaszka, częściowo zachowana, nosiła ślady peruki, którą nosił król. Twarz jednak zniknęła całkowicie, pozostała jedynie ciemno pustka tam, gdzie kiedyś błyszczały oczy, które podziwiały Wersal. Szczęka, przesunięta przez rozkład, tworzyła wyraz wiecznego przerażenia w ostrym kontraście z stanowczanymi portretami monarchy. Rewolucjoniści, początkowo zdeterminowani znaleźć skarby, byli tak wstrząśnięci tym odkryciem, że wielu uciekło natychmiast. Niektórzy z obecnych twierdzili, że mieli koszmary przez tygodnie po tej wizycie. Ciało zostało ostatecznie usunięte z trumny i wrzucone do wspólnego grobu wraz ze szczątkami innych francuskich monarchów, kończąc ziemską sagę Króla Słońca. Odkrycie prawdziwego stanu ciała Ludwika XIV ujawniło uniwersalną prawdę o ludzkiej kondycji. Bez względu na to, jak wysoko się wzbijemy, jak potężni się staniemy, jak boskimi się poczujemy, wszyscy czeka nas ten sam ostateczny los. Człowiek, który nazwał siebie Królem Słońcem, zbudował Wersal jako pomnik własnej wielkości, podporządkował sobie arystokrację i zastraszał narody, zakończył życie jako masa rozkładającego się ciała w ołowianej trumnie. Ironia jest okrutna i doskonała. Ludwik XIV poświęcił życie, by kontrolować każdy aspekt ludzkiej egzystencji, od dworskich rytuałów po państwowe polityki. Orkiestrując wojny, małżeństwa, sojusze i intrygi z precyzją dyrygenta, uwierzył, że jego władza jest absolutna. A gdy nadszedła śmierć, ta złudna iluzja kontroli rozsypała się w proch. Ciało, traktowane jako świątynia, stało się namacalnym przypomnieniem naszej wspólnej śmiertelności. To, co czyni tę historię jeszcze bardziej przerażającą, to fakt, że Ludwik XIV, nawet w ostatnich chwilach jasności umysłu, doskonale rozumiał horror, który na niego czekał. Jego ostatnie słowa, rady dla następców, rozpaczliwe modlitwy, wszystko wskazuje na człowieka, który wreszcie zrozumiał, że boskością, którą sobie przypisywał, była jedynie mistrzą fantazją. Francja, którą pozostawił, była odbiciem własnego rozkładu.
Kraj bankrutował z powodu ciągnących wojen i wystawnej przepychu Wersalu. Ludność pogrążała się w ubóstwie i niezadowoleniu. Instytucje ustanowione przez monarchę korodowały w korupcji i nieefektywności. W mniej niż 80 lat wszystko, co zbudował Ludwik XIV, zostało zmiesione przez rewolucję, która zbezcześciła jego grób. Prawdziwy horror odkryty w trumnie Ludwika XIV nie polegał jedynie na stanie jego rozkładającego się ciała, był to namacalny dowód, że nawet absolutna władza nie ochroni nas przed ostateczną rzeczywistością ludzkiej egzystencji. Król Słońce, porównując się do Boga, skończył jak każdy śmiertelnik, rozkładającą się materią, fragmentami kości i rozwianymi marzeniami. Dziś, gdy zwiedzamy Wersal i podziwiamy złociste sale, trudno nie dostrzec kontrastu między tą wielkością a horrorem ukrytym w trumnie Saint-Denis. Piękno pałacu, dzieła sztuki, rozległe ogrody – wszystko to pozostaje momenikiem nie tylko potęgi Ludwika XIV, lecz także fundamentalnej kruchości ludzkich aspiracji. Lustro, które nakazał sprowadzić, by zobaczyć własny rozkładów, stało się doskonałą metaforą ludzkiej kondycji. Każdy z nas prędzej czy później musi zmierzyć się z własną śmiertelnością. Różnica polega na tym, że niewielu z nas stawia pałace przed twarzą, by ukryć tą podstawową prawdę. Historia odkrycia w trumnie Ludwika XIV jest w ostatecznym rozrachunku historią o nas samych. Przypomina, że za fasadami, tytułami i osiągnięciami wszyscy jesteśmy zbudowani z tej samej przemijającej materii. Król Słońce w ostatniej fazie rozkładu stał się paradoksalnie bardziej ludzkim niż kiedyś za życia, bratem w śmiertelności, towarzyszem w kruchości, równym w ostatecznym losie czekającym na nas wszystkich. I być może w tym tkwi prawdziwa perspektywa tej opowieści, nie w horrorze odkrycia, lecz w uświadomieniu sobie, że pod wszystkimi iluzjami wielkości i potęgi wszyscy jesteśmy narażeni na tę samą nieuchronną degradację. Król Słońce w końcu stał się prawdziwie jednym z nas.